Mam wiele pytań, jeśli chodzi o moduły Wi-Fi i na przykład jak podpiąć Sonoffa Basic do bramy przesuwnej. Stały temat. Kontaktrony, Sonoff Basic i brama. Ewentualnie Wemos D1 Mini i czujnik temperatury DS18B20 czy DHT22. Paczkę, którą dostałem od Marcina. <clears throat> Marcin mnie prosił o Airly, o wyświetlanie danych ze stacji pogody, ale temat o Airly na pewno pokażę na live, dlatego że tam jest wiele rzeczy, które trzeba samemu wpisać, swoją długość i szerokość geograficzną, wybrać odpowiednią stację, zarejestrować się trzeba, tak by uzyskać APK, już nie mówiąc o wygenerowaniu binarki i zainstalowaniu odpowiednich bibliotek. Ale to temat będzie, tak jak mówię, na live, a teraz co w paczce, za którą bardzo dziękuję i za wsparcie mojego kanału, a nie często się zdarza właśnie taka paczka z płytkami. Co w paczce? W paczce płyteczki prototypowe, ta większa Node MCU, wyprowadzenia to śrubowe, dodatkowo wyjścia na piny, także moduł Wi-Fi wkładamy w gniazdo i w zasadzie możemy swoje układy sprawdzać. No nie tylko to jest płytka do sprawdzenia, ale na przykład zobaczcie, w takim Wemosie mamy coś skonfigurowanego z jakimiś czujnikami, wgrany soft i załóżmy chcemy dodać kolejny czujnik, więc nie ma problemu, wyciągamy Wemosa, wgrywamy aktualizację i z powrotem nam to nasze urządzenie pracuje. Także nie tylko to jako płytka prototypowa, ale normalnie w urządzeniu, w odpowiednią obudowę. Świetna sprawa. Powiem Wam, świetna sprawa.
Tutaj mam przewody. Nie korzystałem z takich przewodów. Pewnie nieraz będziecie widzieć na moich filmach. Też ciekawe są te tak zwane krokodylki. Dobra. Co tutaj jeszcze mamy? Tu jest przekaźnik. Nowy przekaźnik. 5-woltowy. Jak szukacie takich przekaźników, no to na aukcjach internetowych, jak piszecie przekaźnik Arduino, dużo jest różnych tego typu przekaźników. Co tu dalej mamy? O, fajna płyteczka. I od tej płytki tak naprawdę zaczynałem. To jest ESP01. I czy to będzie 01 czy 01S? To jest prawdopodobnie 01S. Następna sprawa ESP01S i DHT22 z takim oto gniazdem. Z takim oto gniazdem. Też tutaj widzę, już jakaś konfiguracja była przeprowadzana, coś tutaj było wgrywane. Do sprawdzenia DHT11 to jest chyba tylko czujnik temperatury, jeśli się nie mylę. A jak się mylę, poprawcie mnie w komentarzach. DHT11 jeszcze nie miałem takiego czujnika. Przeważnie używałem wcześniej DHT22. Także tak to wygląda. To kolejne płyteczki. Co tutaj mamy? Tu mamy switche, dwa switche w woreczku. Fajne, nowe. Dobra. Nowa zapakowana płytka. Tu tym razem jest jakiś zasilacz. Nie będę rozpakowywać, ale tu jest na LM78 78 i na płytce jest XX wersja 2.2. No jakiś zasilacz.
To jeszcze niech będzie w nowej obudowie. Na pewno na to przyjdzie czas i na pewno będę te płytki omawiać. O, właśnie. Zobaczcie. Płytka prototypowa i Wemos D1 Mini. Zobaczcie, jakie świetne rozwiązanie właśnie na tej płytce uniwersalnej, którą wcześniej pokazywałem. Wyprowadzenia można sobie tu dowolnie połączyć, czy wyprowadzić poza tą płytką wyjścia śrubowe. Bardzo dobre rozwiązanie. Dobra, co jeszcze tutaj mamy? O, tutaj jest też fajna sprawa. Tylko muszę się do tego dokopać. Marcin pisał mi o wydrukowanych uchwytach do tych płytek, do Wemos D1 Mini. Czy ja to dobrze mówię? To są na te płytki. Tu jest jakiś uchwyt wydrukowany na drukarce 3D. Pewnie to jest Marcina robota, że tak powiem. I tu jeszcze jeden uchwyt. Muszę się temu przyjrzeć, ale już widzę, że bardzo fajnie to jest zrobione. I jeśli to jest pod Wemosa, to na pewno zapytam, gdzie to jest do dostania. Może sam to drukował. W każdym razie takie uchwyty no warto montować do rozdzielni na przykład. Bo jeżeli montujemy to na szynę TH, tak jak tutaj jest, to już jest to odizolowane. Ta płytka jest w tym miejscu, który chcemy zamontować. I także to są fajne, fajne uchwyty. Muszę przyjrzeć się temu, jak to jest dokładnie zamontowane.
Ale widzę, że tutaj kolega mega robotę zrobił. Prawdopodobnie to jest tak to umiejscowione, czyli tu na szynę TH i tu jest Wemos D1 Mini tak zamocowany. Jeszcze nie widziałem takich uchwytów. Podobne gdzieś były na AliExpress, ale w każdym bądź razie tutaj zapytam, gdzie to można by było dostać. Jakby ktoś był zainteresowany, to piszcie pod filmem. Także te uchwyty bardzo fajne. Muszę je pooglądać i zobaczyć, jak się montuje w te uchwyty Wemosy. To. Tu jest obudowa, widzę, do czujnika. Też fajna sprawa, gdzieś zamontować sobie koło rozdzielni lub na zewnątrz budynku. Biała, fajna obudowa. W środku czujnik temperatury. Wychodzimy przewodem do domu. Czy może by się udało takiego malucha ESP01 tu nawet zainstalować z DS-em. Też by była ciekawa opcja na czujnik zewnętrzny, zewnątrz budynku. Co dalej? <clears throat> Nowe Wemosy D1 Mini, jeszcze nie rozpakowane, także tu jest mega, mega fant. O, strzykawka, zobaczcie. Strzykawka, ale fajna sprawa. <laughs> Ja używam strzykawki, zobaczcie, takiej z apteki. Zeszlifowana końcówka, tu jest jak najbardziej do topnika, taka jak powinna być. Taka jak powinna być. Ścięta końcówka na równo. Bardzo mi się taki przyda gadżet na warsztacie. Tu śrubeczki do tego Sonoffa i tu właśnie o urządzeniu RF. Tutaj jest włącznik T1EU1C. Ciekaw jestem, czy to jest podobne Urządzenie z Sonoffem, z włącznikiem światła Sonoff T0 EUTX, ale tu jest chyba tylko radiowo. Wydaje mi się. RF433 T1 EU 1C. To prawdopodobnie tylko będzie sterowane radiem, ale bardzo fajny włącznik światła. Pewnie go gdzieś zastosuję i skonfiguruję go z takim pilotem. Jeśli to jest tylko radiówka. I na koniec płyteczka RGB LED też do ESP01S. Tu pewnie by trzeba było zobaczyć, jaki jest schemat tej oto płytki, by odpowiednio podpiąć go do LEDów RGB. Też fajna płytka do wykorzystania. Teraz dosyć dużo rzeczy jest właśnie na LEDach. No i wspominany wcześniej przeze mnie DS18B20. Tu już z opornikiem w środku. Także gotowy zestaw wodoodporny. Bardzo fajna paczuszka, za którą jeszcze raz dziękuję. I sprawdzę może konfigurację tego włącznika światła. Czy to jest tylko radiowo? Chyba tylko radiowy włącznik. Dobra. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na live'a. Zadawajcie pytania i piszcie na WhatsApp. A płytki składam. Jeszcze raz bardzo dziękuję. I jeśli macie taką możliwość, to wspierajcie mój kanał. Ja się dzielę swoją wiedzą i też myślę, że nie jednej osobie pomogłem w podpięciu swoich urządzeń i zdalnym sterowaniem. Wszystkiego dobrego. Do następnego razu.